Czy rozpoznasz tą całą piątkę fragmentów gór z gier? A więc zaczynajmy. 1, 2, 3, 4, 5, Wardbox. Kolejne 1, 2, 3, 4, 5, Terraria. Przed kolejnym zostaw łapkę w górę i suba, bo dobijamy 200 subów. 1, 2, 3, 4, 5, Extreme Car. Grywam różne gry na 100 like. 1, 2, 3, 4, 5, GTA 5, a przedostatnim udostępnij ten film i napisz, który z tych widoków jest dla ciebie najlepszy. 1, 2, 3, 4, 5, Fortnite. Ach, przypominam ci, zostaw łapkę w górę i suba, bo dobijamy 200 subów.
Nora!